Witam wszystkich widzów. Bardzo się cieszę, że Was przybywa. W dzisiejszym filmie zajmiemy się zakładaniem uchylnych szyb do Seicento. Pokażę Wam, jak zdemontować stare szyby, które nie są uchylne. Co będzie nam potrzebne do zamontowania uchylnych szyb i jak zamontuję nitonakrętki. Także idziemy do stołu, pokażę Wam, co będzie nam potrzebne do zamontowania uchylnych szyb i jakie ja rozwiązania wymyśliłem. Lecimy do stołu. I tutaj już mamy wszystkie potrzebne nam rzeczy, które zdemontowałem z innego Fiata. Dwie uszczelki, szyby oczywiście uchylne. Te podkładki pamiętajcie, żeby zabrać, gumowe. Nitonakrętki, taki przyrząd, który zaraz Wam pokażę dokładnie. Klucz dziesiątkę, klucz ósemkę i płaski śrubokręt do wyjęcia starych szyb. Czemu dziesiątka i ósemka? No bo akurat ten przyrząd, który sobie tutaj dorobiłem, nakrętka jest na kluczyk dziesiątka, a sama śruba ma łebek na ósemkę. Śrubę zrobiłem, o, wyostrz. Zobaczcie, nie chce mi wyostrzyć. O. Śrubę wziąłem twardości 8,8, żeby czasami nie ucięło mi gwintu, jak będę wykręcał, bo będę to robił w ten sposób. A mianowicie będziemy robić to tak. Nakręcamy nitonakrętkę na ten nasz przyrząd. Możecie sobie oczywiście wziąć dłuższą tą śrubę. Ja sobie dopasowałem taką, żeby nakręciła mi się na cały gwint, żeby nie złapać dwóch albo trzech zwojów i przy dokręcaniu nakrętki zgnieść. Bo nie mam tej nitownicy do nitonakrętek, więc sobie wymyśliłem taki przyrząd. Łapiemy tutaj, o, może tak Wam pokażę, będzie dokładnie. Tutaj kluczyk ósemka. Wkładamy w otwór w karoserii nitonakrętkę i wtedy dokręcam, czekaj, o, ruszę sobie tą nakrętkę. Dokręcając nakrętkę do nitonakrętki, dokręcając tą nakrętkę, będę wyciągał śrubę i jednocześnie zgniatał nitonakrętkę, że po prostu ta warga mi się zrobi w karoserii. I to nitonakrętka zostanie. Pamiętajcie, że jak będziecie dokręcać nakrętkę, to nitonakrętka może Wam się tak samo obracać. Więc musicie mocno dopchnąć samą śrubę, z nitonakrętką do karoserii i dopiero kręcić nakrętką. Ja Wam to wszystko pokażę. Tam już jedną zrobiłem, więc mogę Wam pokazać, jak to wyszło. A wyszło to właśnie w ten sposób, że właśnie to zrobiłem tym naszym przyrządem. Nitonakrętka się nie kręci. Zgniotłem na tyle, że nitonakrętka mi się nie obraca, na pewno nie wyjdzie, nie poluzuje mi się i będziemy działać z następnymi. Zaraz zobaczycie, jak ten przyrząd będzie działał. Nitonakrętki, jakie będę używał, to jest właśnie z Topexa, bo tylko takiej firmy dostałem w Mrówce. Mrówka czy Castorama na pewno sobie dokupicie. I nitonakrętka to jest M6 i to 20 to jest 20 sztuk tylko. To jest M6. Poczekajcie, ktoś dzwoni. O! Czekajcie, jeszcze raz ustawię. Jeszcze raz ustawię statyw, żebyście wszystko widzieli. O. Czekajcie, czekajcie, już ustawiam. O. Już mamy lepszy pogląd. Wyostrz. Kurczę, mam nadzieję, że będziecie wszystko widzieć, jak ja to będę dokręcał. Zakładam sobie ósemeczkę, żeby przytrzymać tą śrubę. I teraz będę, czekajcie jeszcze sobie, żeby sobie gwintu nie uszkodzić. Ciach, ósemką sobie przytrzymuję. I teraz tą dziesiątką kręcę. Tak jakbym chciał, dobrze mówię, nakręcić nakrętkę, czyli jednocześnie będę wyciągał samą śrubę z nitonakrętki. Mam nadzieję, że się nie będzie obracać ta nitonakrętka, bo ją dobrze dociskam. No niestety obraca mi się. Kurczę, będę musiał jeszcze raz spróbować ją nakręcić. O. Może teraz w tą. O, jest! Zaczyna mi miażdżyć. Już nie do nakrętkę. Jeszcze parę razy.
Super. Już mi ją złapało. Już mi zmiażdżyło ją. Na pewno już nie wyjdzie. To teraz tylko dobrze docisnąć do karoserii, żeby się nie obracała. Jest. Teraz popuszczam sobie nakrętkę i wykręcam nasz przyrząd. Kolejna się udała. Mam nadzieję, że było widać. Sprawdzę. Udało się. Widać wszystko. Robimy kolejną i drugą stronę, a później Wam pokażę, jak wyciągnąć szyby. Hop. Taką małą poprawkę do tego przyrządu musiałem wprowadzić. Między nitonakrętkę a nakrętkę włożyłem podkładkę, żeby sama nakrętka nie ślizgała się po tej nitonakrętce wyostrz, tylko żeby się ślizgała po tej podkładce. Zardzewiała, no bo taką znalazłem o takiej średnicy, żeby gwint po prostu był dobrze osłonięty, żeby nie była duża dziura. I sobie nakręciłem. I wtedy nakrętka mi się ślizga po podkładce, a nie po nitonakrętce i dużo lepiej się po prostu miażdży te nitonakrętki. Także taki zestaw sobie przyszykujcie, bo ja miałem już problem z dwoma, bo się po prostu kręciły w otworze. Także lecimy. Nitonakrętki już mamy wszystkie zanitowane. I tam i na słupeczkach już mamy wszystkie zrobione. O, widzicie, tam jest. Już są w słupkach. Tutaj tak samo. I będziemy przystępować do wyjmowania szyb bocznych. Może o, tutaj ze środka Wam pokażę, jak to robię. W ten sposób. O. O, może z tej strony będzie trochę lepiej widać. Nie. Tutaj sobie wezmę i już Wam pokażę.
Szyby zaczynam demontować od podwadzenia uszczelki tutaj od środka. W ten sposób. O. I zaczynam wypychać szybę na zewnątrz. No i sobie dalej podwadzam i wypycham szybę. A najlepiej sobie włożyć śrubokręt, jedną ręką popychać i podwadzać tą uszczelkę i ją wypychać na zewnątrz. Wtedy ona fajnie nam się chowa za to wzmocnienie nasze i powolutku się posuwamy dalej. O! Tu sobie podwadzimy też. Sam róg. O! I zaczynamy podwadzać. I dalej dookoła. Od góry tak samo. Ona będzie bardzo trzymać. O, i już nam wychodzi. Przejdziemy z drugiej strony. Zobaczcie, jak to będzie fajnie wychodzić. Dlatego zaczynałem tu od rogu, bo tu jak sobie ten kawałeczek podegniecie, zaczniecie podwadzać uszczelkę i wypychać szybę, to wtedy bardzo szybko ta uszczelka Wam się schowa za wzmocnienie i wtedy już będziecie mogli sobie swobodnie palcami.
Teraz się postaram Wam pokazać od środka, jak to wygląda. Jak tu podwadzamy właśnie pod uszczelką. O, widzicie i widzicie ten rant. I tu sobie włożę śrubokręt. O, żeby już trzymało mi tą uszczelkę. I teraz albo palcami ją tu podwadzam, albo możecie wziąć drugiego śrubokręta i sobie podwadzać ją dookoła. W ten tutaj na dół, albo tutaj u góry ją tak podwadzać po kolei i wypychać rękami. I tutaj jak zaczniecie sobie od tego rogu, to ona wtedy bardzo fajnie, szybko schowa się za to wzmocnienie i już Wam nie będzie wracać do środka. I wtedy już ładnie palcami wtedy będzie szło, żeby podginać uszczelkę. Jak już będziecie mieli całą uszczelkę wyjętą gdzieś dotąd, to wtedy można wyjść, złapać szybę z tej strony i ją wyciągnąć na zewnątrz. Także ustawiam kamerę i Wam pokażę.
Oczywiście całą blachę musimy oczyścić z piachu ewentualnego i wtedy założyć uszczelki. Działamy z tym. Uszczelki do szyb uchylnych mają w środku, to nie będzie widać, o tutaj jest taka biała plamka. One mają tak jakby jakiś uszczelniacz biały. Wyostrz. W środku, no nie widać tam w środku, ale jak to otwarłem, to zobaczyłem. Może dziś będzie bardziej lepiej widoczne, no nie zobaczycie na kamerze. Ale tu w środku, gdzie była blacha, jest taki jakby biały uszczelniacz. I trzeba wnętrze tej uszczelki tak samo oczyścić, bo to się robi jak kamień. Takie twarde to uszczelnienie. I trzeba to dobrze oczyścić, żeby tam ta uszczelka nam dobrze siadła na rant. Tu już widzicie, mam oczyszczony. Benzyną ekstrakcyjną sobie wszystko wyczyściłem. A tutaj w uszczelce jeszcze jest taki biały uszczelniacz, czyli zabieram się za czyszczenie i będziemy zakładać uszczelkę. No i uszczelkę już mamy prawie założoną. Nic mylnego. Już ją oczyściłem. Przyłożyłem ją tylko. <laughs> Prawa, lewa strona jest, żeby się nie pomylić. I zaczynamy wkładać. Zaczynamy wkładać oczywiście od samych rogów. Zaczynamy układać. Dalej, tu w róg. Hop. No i siedzi. Oczywiście tu uszczelka też musi być dobrze oczyszczona, żeby też piachu nie było w niej. Zakładamy szybę.
Szybę także pamiętajcie oczyścić sobie z brudów, no bo jak już zdemontowana jest, no to trzeba wszystko wyczyścić. Tam już nie ma żadnego piachu. I teraz wkładamy tam na te wypustki. O! Tutaj sobie przysuwamy. Dam sobie złapę, żeby mi nie wypadła. I teraz zaczynamy. Nie wiem, co mi tu wypadło. Zaczynamy przykręcać od tych bocznych śrub. Tutaj wkręcamy jedną śrubę, tu wkręcamy drugą i wtedy po tej stronie uchwyt. Także przykręcę, bo nie mam miejsca w środku, żeby trzymać kamerę. Przykręcę i Wam to pokażę. Śruby do szyb oczywiście mam oryginalne. Odkręciłem je i sobie zostawiłem. One mają taki klej fabryczny. I jest na imbusa czwórkę. Taki fajkowy może być, fajnie się odkręca. Imbus 4 i przykręcamy. Ale falstart! Zapomniałem o jednej nitonakrętce. <laughs> Już jest poprawione. Ta nitonakrętka brakująca już jest włożona. Działamy.
Przykręcę, nie będę Was zanudzał, wiecie już jak. Przykręcę i pokażę Wam cały efekt końcowy. Tadam! Wszystko tak jak fabryka, podkładeczki, żadnych spawów, wkrętów. Wszystko tak jak fabryka. Drugie okienko. Tadam! Mam nadzieję, że Wam się podobało, że pomogłem Wam i pokazałem, jakie są nitonakrętki stosowane, jak je założyć. Dzięki jednej śrubce, nakrętce i podkładce jesteście w stanie zrobić to sami. Widzicie, że da się to zrobić, że idzie zanitować te nakrętki, nie będą się obracać, tylko pamiętajcie, że musicie dobrze to dokręcić, bo przy montażu szyb dwie nie dociągnąłem, te nitonakrętki, nie dogniotłem ich dobrze i zaczęły mi się obracać. Ale przyrząd założyłem z powrotem, dogniotłem porządnie, szyby zamontowane, trzymają się, nic nie widać, żeby cokolwiek było rzeźbione, wszystko, wkręty są oryginalne. Pamiętajcie, żeby tylko Wam się łebki nie okręciły. Dobry król, sobie załóżcie tego imbusa czwórkę. I przy tak małym nakładzie finansowym, jaka jest śrubka i nakrętka, jesteście w stanie założyć szyby sami. Nie potrzebujecie tej nitonakrętek, tej prasy. Nie musicie nigdzie jechać. Sami zrobicie to w domu. Ja popsułem dwie nitonakrętki, bo jedna mi się krzywo wkręciła, a druga łebek mi się wykrzywił w jedną stronę i dlatego szyba nie chciała się dociągnąć do końca. Także dwie nitonakrętki zniszczyłem, ale w pudełku mamy ich 20, a potrzebujemy na szyby 10. Także jeszcze 10 w zapasie macie w zanadrzu. Także jak popsujecie, nie martwcie się, będziecie mieli następne. Nie kupujcie na styk, bo na pewno któraś Wam się uszkodzi.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że komuś pomogłem, bo tam na grupie bardzo dużo zapytań jest odnośnie tych nitonakrętek, jak to zrobić, jak to robicie. Teraz będzie materiał do tego, będzie wrzucony na YouTube'a, będzie wrzucony na Facebooka, na grupę. Działajcie i usprawniajcie swoje bączki. Do następnego filmu!